Magazyn Zaplanuj Finanse. Spotykamy się po raz kolejny w miłym miejscu i oczywiście z ekspertem Dariusz Godlewski, firma Financial Wealth Alliance. Darku, dzień dobry, witaj gorąco i serdecznie.
Witam, Sławku.
Magazyn Zaplanuj Finanse, przypomnę Państwu, w każdy wtorek i w każdy czwartek na antenie Radia Down Florida. Na żywo o godzinie dwunastej czterdzieści pięć, pierwszy, jedyny po polsku magazyn finansowy, jeśli idzie o Florydę. Doradca finansowy, człowiek, który zna się na finansach od dwunastu lat, prowadzący firmę niezależną Financial Wealth Alliance, jest naszym ekspertem, jest naszym przewodnikiem w naszym magazynie. Zaplanuj Finanse, przypomnę, możecie znaleźć magazyn również YouTube, wpiszcie Zaplanuj Finanse, Facebook Zaplanuj Finanse. Tam również profil magazynu i profil, gdzie znajdziecie informacje dotyczące finansów, gospodarki, planowania emerytalnego, spadkowego i ubezpieczeniowego. Darku, to może trochę o planowaniu dzisiaj porozmawiamy, dlatego że twoja firma i ty osobiście planujesz także naszą przyszłość, jeśli idzie o spadek, jeśli idzie o ubezpieczenie. Do tej pory bardzo wielu z nas, Polaków, wymyślało, że ubezpieczenie to tak naprawdę ubezpieczenie, z którego korzystają nasi najbliżsi, kiedy my już odejdziemy, kiedy nas już nie będzie. Natomiast od pewnego czasu to się wszystko zmieniło. Dzisiaj ubezpieczenie na życie to jest ubezpieczenie, które może planować naszą przyszłość i także my możemy z tych pieniędzy korzystać. Spróbujmy powiedzieć więcej na temat właśnie ubezpieczenia i w jaki sposób ono może zaplanować naszą przyszłość finansową.
Tak, no y, tak, to, to jak wspomniałeś, wielu ludzi y, y, uważa, że ubezpieczenia na życie to jest tylko tak zwany pośmiertny benefit i ktoś z tego skorzysta, czy to jest współmałżonek, y, małżonka, czy dzieci i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest y, tylko część y, prawdy i tak dalej, tego całego tematu. I oczywiście jest to prawda. Y, y, ubezpieczenia na życie y, przede wszystkim y, są y, narzędziem finansowym, który, który jest najbardziej przyjazny podatkowo. Dlatego, że wszystkie y, benefity są tak zwane tax free. Czy to jest, y, tak jak wspomniałeś, pośmiertny ten benefit? Y, w większości inwestycji tego nie ma. A w normalnych inwestycjach, czy to jest w stocks, czy to jest, um, czy to jest w planach, przede wszystkim planach emerytalnych. Jeżeli ktoś dziedziczy plany emerytalne, a nie jest współmałżonkiem, no to musi zapłacić od tego wszystkiego podatek. A jeżeli to zrobi nieodpowiednio, to zapłaci to wszystko w jednym roku.
Jeżeli chodzi o, o zwykłe inwestycje w stocks, no to oczywiście na bieżąco płacimy podatki i później przekazujemy ten spadek tych stocków, czy, czy mutual funds, czy E T Fs i tak dalej, i tak dalej, czy bondów, swoim tam dzieciom i tak dalej, na, na zasadzie tak zwanej step-up basis. No i obecna administracja prezydenta Bidena już bardzo mocno próbuje to zmienić, żeby wyeliminować step-up basis. A wtedy już y, planowanie spadkowe y, pod, pod kątem life insurance już, już, już wtedy już jest niezbędne. To już wtedy jest, y, nie ma czy, czy tak, czy nie, tylko to już musi być. Dlatego, że to już wtedy tak. Y, ale y, ubezpieczenia na życie to nie są tylko, niektóre tak, oczywiście, to jest benefit pośmiertny, ale większość z nich ma y, wbudowane już y, ubezpieczenia na opiekę długoterminową, tak zwaną long term care. E, czyli jeżeli się już ktoś w starszym wieku już po prostu zakwalifikuje na e, opiekę długoterminową, e, no oczywiście Medicare tego nie pokrywa. Medicaid tylko pokrywa ludziom, którzy nie mają już w ogóle pieniędzy, więc dla większości naszych słuchaczy prawdopodobnie to nawet nie jest opcja. Więc jakoś to trzeba zaplanować, bo, bo koszty czasami są pięćdziesiąt do stu tysięcy na rok takiej opieki, więc y, ubezpieczenia na życie mają wbudowane y, tak zwane riders, long-term care riders i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście y, akumulacja cash value w, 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 w większości planów też jest y, y, bardzo przyjazna podatkowo, ponieważ rośnie to bez podatku i jak odpowiednio wyciągamy pieniądze na emeryturze z tego cash value w postaci dodatkowego dochodu, to też jest bez podatku. Okay? I jeżeli jeszcze teraz będzie tendencja e, wzrostu podatków, a no to wtedy jesteśmy zabezpieczeni, ponieważ mamy dywersyfikację podatkową. Być może mamy plany czterysta jeden k I R A i tam będziemy musieli się rozliczyć, ale z tego już nie. Może z Roth I R A nie, z Life Insurance nie i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie jest tylko benefit pośmiertny.
I to jest bardzo ważne, dlatego jeżeli Państwo e, zrozumiecie, że ubezpieczenie na życie to jest narzędzie finansowe, e, które jest najskuteczniejsze, dlatego że jest bez podatku i nie płacimy po prostu podatku, e, to ja myślę, że każdy zacznie planować tą swoją przyszłość, e, budując czy też kładąc ten fundament właśnie e, na ubezpieczeniu na życie. Tak to się nazywa, może należałoby zmienić nazwę, bo to już nie jest tylko ubezpieczenie na życie, to jest absolutnie narzędzie finansowe, które daje nam bardzo e, mocną podstawę. Ale też powiedziałeś o tej opiece długoterminowej. To jest też bardzo ważna sprawa, dlatego że my nie zdajemy sobie sprawy, że budując przez dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat e, pieniądze na emeryturę, mamy już e, takie poczucie, że mamy na tyle pieniędzy, że możemy spokojnie przejść na emeryturę, A potem okazuje się, że nie przewidzieliśmy pewnych wydarzeń, nie przewidzieliśmy, że właśnie ta opieka długoterminowa może zrujnować całe finanse, czyli cały wysiłek naszego życia zawodowego dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat pójdzie w ruinę. Darku, trzeba przewidywać w planowaniu te elementy, które mogą wydarzyć się, kiedy będziemy mieć osiemdziesiąt lat, te elementy, które już pokazują, że będziemy żyć dłużej, bo statystycznie wiemy już, że będziemy żyć dłużej. Czyli to planowanie emerytalne dzisiaj nabiera sensu. Dzisiaj ono jest niezwykle aktualne.
Tak. Y, <laughs> ciekawą statystyką jest taką, tak, taka, że najszybciej rozwijającą się grupą demograficzną w Ameryce, najszybciej, to jest wiek dziewięćdziesiąt plus. Ok? I ludzie ogólnie rzecz biorąc statystycznie żyją dłużej, tylko pytanie jest, w jakim będą stanie. I teraz następne statystyki są takie, że prędzej czy później siedemdziesiąt procent emerytów kwalifikuje się na długoterminową opiekę. Niektórzy z nich będą żyć tylko po takiej kwalifikacji um, może pół roku, a niektórzy dziesięć lat. Średnia jest około czterech lat. Okay? I te cztery lata kosztuje ich wtedy um, taka opieka, zależy, czy to jest w domu, czy to jest w nursing home, czy to jest uh, jakieś facility i tak dalej. E, czasami od trzydziestu do pięćdziesięciu, nawet do stu tysięcy na rok. Okay? I to, i to koszty rosną bardzo szybko. Inflacja, jeżeli chodzi o długoterminową opiekę, to jest, to jest jedna z najszybszych. Okay? Czasami to rośnie dziesięć procent na rok w pewnych... Więc, więc na to się trzeba przygotować, bo tak jak wspomniałeś, to może zrujnować wszystko później, jeżeli ktoś się nie przygotuje. Więc ubezpieczenia na życie mają, pomagają w tym, że, że mogą też zabezpieczyć finansowo w takiej sytuacji.
I dlatego warto to przeanalizować. Warto przeanalizować waszą sytuację, zaplanować wasze życie, kiedy przejdziecie na emeryturę, zaplanować od A do Z. Tym zajmuje się firma Financial Wealth Alliance, a my o tym rozmawiamy w magazynie Zaplanuj Finanse. Magazyn Zaplanuj Finanse jest dostępny w YouTube. Możecie śledzić wszystkie informacje dotyczące właśnie mm, finansów. Zaplanuj Finanse. Warto zrobić subskrypcję w serwisie YouTube. Warto także polubić nas na Facebooku. Zaplanuj Finanse. Magazyn, tam informacje ekonomiczne, emerytalne, planowania, właśnie strategie różnego rodzaju, które istnieją. Warto nas polubić na Facebooku. Tak więc Zaplanuj Finanse, a my do magazynu Zaplanuj Finanse zapraszamy w każdy wtorek i w każdy czwartek o godzinie dwunastej czterdzieści pięć Budzik Lunch Show, magazyn jedyny po polsku na żywo codziennie od poniedziałku do piątku na sto trzy dziewięć F M Clearwater, Clearwater Beach, Saint Petersburg, a także możecie nas słuchać w Largo piętnaście dwadzieścia, nie tylko tutaj, w tych miejscowościach, ale również piętnaście dwadzieścia. Do Hudson sygnał dociera. Tampa oczywiście daleko za Tampą na wschód i na południe daleko do Sarasoty. piętnaście dwadzieścia A M i sto trzy dziewięć F M, magazyn Zaplanuj Finanse w każdy wtorek, w każdy czwartek. Naszym ekspertem, przewodnikiem jest Dariusz Godlewski. Po prostu, po prostu warto, Darku, zdobywać wiedzę. Warto mieć wiedzę finansową, żebyśmy, jak już dożyjemy do tych dziewięćdziesięciu lat, czy dziewięćdziesiąt plus, spokojnie mogli powiedzieć: dobrze wykonałem zadanie, dobrze odrobiłem lekcję i dzisiaj mam piękne życie. Mo- możemy spokojnie sobie żyć także po dziewięćdziesięciu, po dziewięćdziesięciu latach.
No tak, no emerytura powinna być już takim okresem mniej stresowym, okej, nie powinniśmy się za bardzo przejmować tymi sytuacjami e, finansowymi, co robić z pieniędzmi, tylko po prostu ich używać i ktoś inny się powinien tym zająć odpowiednio i tak dalej, pomagać. Ja tylko wspomnę, że jeżeli chodzi o nasz kanał YouTube czy, czy na Facebook pod tytułem Zaplanuj Finanse, my update'ujemy to kilka razy w tygodniu. Cały czas są świeże informacje, więc zapraszamy.
Zapraszamy, zaprasza Dariusz Godlewski, firma Financial Wealth Alliance, magazyn finansowy Zaplanuj Finanse i Radio Deono Florida. Dziękujemy i do usłyszenia.